Wciąż pamiętamy poprzedni tydzień naszprycowany premiami, m.in. na zadania VIP-a czy paczki, a przede wszystkim na import-eksport pojazdów, który wtedy królował. Był to okres intensywnego zasuwania z punktu A do punktu B, który jednak się opłacił, bo konto Bogdana zamknęło się na 7 milionach, nie wspominając o nowym samochodzie czy wybuchowej amunicji oczywiście. Z uśmiechem na twarzy mogę wam powiedzieć, że premie, które Los Santos daje nam w tym tygodniu, nie odbiegają od poprzednich, tyle że tym razem, moi drodzy, na pierwszym miejscu podium stoi Casino Diamond. Ogólnie rzecz biorąc, wszystko jest mocne, bo do odebrania za darmo jest też Penthouse. Dzięki niemu mogliśmy wykonać misję dla Agaty Baker, które dodatkowo dawały podwójne wypłaty. Jeśli połączymy to z darmowym penthouse'em, to wychodzi, że dosłownie wszystko, co zarobimy na tych zadaniach, będzie czystym zyskiem. Zapomniałem dodać, że podwójną kasę dostaje się również za napad na kasyno, co chyba jest najważniejsze, ale teraz już bez zbędnego przedłużania przechodzimy dalej. Ja jestem, moi drodzy, lvl99 i zapraszam na odcinek. Przypominam tylko, że jeżeli się spodoba, to łapka w górę jest mile widziana, a jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, to zapraszam do subskrypcji. Bogdan ten tydzień rozpoczął od czegoś, co nie zostało wymienione we wstępie. Mianowicie mamy misję o nazwie New Listings. Są to trzy zadania, które trzeba wykonać i jeżeli zmieścimy się z tym w terminie, to mamy nagrodę w postaci $1 000 000. Początkowo w ogóle nie myślałem, żeby się za to zabierać, bo bez rozeznania założyłem, że potrzebna jest myjnia, w którą inwestować nasz protagonista nie miał zamiaru. Jednak było to błędne myślenie i bardzo szybko w komentarzach naprostował mnie jeden z was, drodzy widzowie. Okazało się, że to dwie zupełnie niezależne sprawy, tyle że i myjnia, i te misje oferowane są przez tych samych gości, czyli pana Fabera oraz jego pomocnika. Pierwszym z zadań było wyczyszczenie domu, w którym gang Lostów zrobił sobie miejscówkę. Faber i Raf wchodzą w branżę nieruchomości i chcą w tą posiadłość zainwestować, natomiast Lości skutecznie to utrudniają, dlatego trzeba się ich pozbyć. Po drodze Bogdan zatrzymał się w rezydencji obok, gdzie akurat trwała deratyzacja i zabrał stamtąd gaz, bo wiedział, że może się przydać. Natomiast na miejscu okazało się, że był to bardzo dobry ruch, dlatego że na dachu znalazł wentylację, dzięki której myślał, że łatwo i sprawnie zlikwiduje przeciwników. Okazało się, że zadziałało to nie do końca tak, jakby tego chciał, dlatego że gangusy nie zginęły w środku, tylko zdążyli się ewakuować. Skutkiem było to, że wszyscy jednocześnie wyszli na zewnątrz, gdzie zrobił się niemały młyn. Bogdan początkowo korzystał z kija baseballowego, który działał całkiem fajnie, bo był w stanie trafić nawet kilku przeciwników naraz. Później przerzucił się na kastet, który już działał trochę gorzej, dlatego że walczyli oni w kilku na jednego, natomiast też jako tako dawał radę, ale mimo że pojedyncze jednostki zaczęły już uciekać, to tak czy inaczej przerzucił się koniec końców na broń palną, żeby rozwiązać problem raz na zawsze. Gdy już wszyscy uciekli albo leżeli martwi, protagonista otrzymał 28 tysięcy. Pomiędzy zleceniami miał oczywiście chwilę przerwy, którą też postanowił wykorzystać. Pojechał sobie pod kasyno, po czym odpalił telefon i internet, aby rozejrzeć się za penthouse'em. Nie dodawał żadnych ozdobień czy dodatkowych pomieszczeń, ponieważ oczywiście ma ważniejsze wydatki na horyzoncie, więc można powiedzieć, że kupił, a w zasadzie odebrał taką podstawową, surową wersję. Gdy poszedł się rozejrzeć, miał okazję poznać Agatę Baker wraz z pomocnikami oraz panem Chao, do których przejdziemy sobie później, a tymczasem jedziemy na plac budowy.
Mamy tutaj drugie zadanie od Fabera do wykonania, dlatego że jeżeli chce się coś wybudować, to potrzebne są materiały, za które nasz pracodawca nie ma zamiaru płacić, a więc trzeba je zajumać. Bogdan dostał też informację, że może tutaj znaleźć kilka narzędzi, które jeśli ukradnie, to kasa za sprzedaż pójdzie do jego kieszeni, więc trzeba skorzystać. Poszukiwania zaczął od górnych pięter budowanego obiektu, jednak były one całkowicie puste i dopiero kiedy zszedł na dół, to z pomocą lunety udało mu się wypatrzyć pierwszy z naszych celów. Oczywiście było tutaj też trochę ochroniarzy, natomiast biorąc pod uwagę to, że byli praktycznie ślepi, to nie stanowili żadnego zagrożenia, tylko padali jak muchy. Nasz bohater więc bez problemu mógł sobie przywłaszczyć piłę do betonu i jakąś tam wiertarkę, po czym przeszedł na drugą stronę, skąd wziął szlifierkę kątową i wkrętarkę, wypełniając torbę na maksa. Poszedł rozwalić kilku przeciwników i wtedy zauważył, gdzie stoją poszukiwane przez nas materiały, a jako że wcześniej widział też ciężarówkę, to szybko połączył kropki. Poszedł zabrać jedno, podpiął do drugiego i gotowe, można jechać. Za uszkodzenia były nam odejmowane pieniądze z wypłaty i co prawda przyczepa trochę oberwała, ale biorąc pod uwagę ilość przeciwników na drodze, to i tak uważam, że nie jest źle, bo koniec końców otrzymaliśmy niecałe 62 tysiące. Ostatniego zadania protagonista bał się najmocniej, ale okazało się, że niesłusznie, bo wbrew pozorom było one najłatwiejsze. Jedynym zagrożeniem byli w sumie nieuzbrojeni pracownicy budowy, to znaczy byli uzbrojeni, ale nie w broń palną, a co najwyżej narzędzia takie jak łom na przykład. W każdym razie chodziło o to, żeby na obcej budowie cały wartościowy sprzęt zepchnąć do oceanu, do czego Boguś postanowił wykorzystać spychacz i w tym momencie pracownicy pokazali swoją obecność, bo jeden z nich nas z tego spychacza po prostu wyciągnął i próbował sklepać. Natomiast skończyło się tak jak zazwyczaj, czyli to nasz bohater sklepał zarówno jego, jak i jeszcze w dodatku jego ziomka, po czym zrealizował zadanie. Na koniec miał jeszcze zastraszyć kierowników i jednego z nich przez przypadek utopił, natomiast jakby przymknąć na to oko, to wszystko poszło perfekcyjnie. Wypłata w tym przypadku to 53 tysiące, ale pamiętajmy o tym, że dojdzie nam jeszcze milion premii, co biorąc pod uwagę czas jest bardzo dobrym biznesem. Wracamy teraz do kasyna, gdzie Boguś zajrzał, żeby chwilę porozmawiać z szefową oraz jej pomocnikami, a następnie ruszył od razu na pustynię. Ogólnie rzecz biorąc, to właścicielem kasyna jest młody Cheng. Jakaś inna wpływowa rodzina wymusza na zarządcach sprzedaż kasyna za półdarmową cenę, na co ci nie chcą się zgodzić. Na obecnym etapie słowne przepychanki się zakończyły, a obecny właściciel został porwany i właśnie w tym momencie naszym celem jest jego uratowanie. Powrót był dość ciężki ze względu na przeciwników, którzy nas ganiali, dlatego w pewnym momencie główny bohater zrobił sobie postój, żeby wezwać Batmobila i oczywiście ta maszyna już nie miała żadnego problemu z tym, żeby się przeciwników na drodze pozbyć. W tym momencie wpłacił pieniądze na konto i mamy 7 351 000, a nasz protagonista niemal natychmiast musiał znów jechać na interwencję do kasyna. Tym razem Avery, ostrzący sobie zęby na kasyno, postanowił zorganizować w środku rozróbę, żeby zniechęcić klientów do przychodzenia, a finałem tego była kradzież pojazdu z podium, który musieliśmy odzyskać i cóż, zaczęło się nie najlepiej.
Ale koniec końców Bogdan auto zwrócił, inkasując 27 tysięcy. Po tym intensywnym dniu wrócił do swojego penthouse'u, żeby trochę odpocząć, a ja przypominam jeszcze, że za każde wykonane zadanie u Agaty Baker otrzymujemy poza wypłatą 50 tysięcy premii, a za ostatnie z nich będzie to 100 tysięcy. Następnego ranka wraz z Chengiem oraz jego tłumaczem Boguś pojechał na negocjacje z Averym, które były, że tak powiem, dość intensywne.
Shoot the bastards!
Napad udało się oczywiście odeprzeć, ratując kolegów. W tym przypadku wynagrodzenie to 43 tysiące wypłaty i tak jak mówiłem 50 tysięcy premii. Zarząd kasyna postanowił się zemścić i również wymierzyć cios swoim oprawcom, którzy poza tym, że chcą przejąć kasyno, prowadzą również firmę w branży paliwowej. Żeby uderzyć ich po portfelu, Bogdan najpierw bez trudu znalazł i rozwalił w mieście 4 cysterny pełne paliwa, by później udać się do siedziby i tutaj też wprowadzić lekkie zamieszanie. Później od pani Baker były jeszcze dwa zadania. W pierwszym musieliśmy obronić kasyno przed najazdem, który został zorganizowany na dachu. No i co tu dużo mówić, generalnie było to dość ciężkie wyzwanie, szczególnie że przeciwnicy nie raz i nie dwa posłali w naszego Bogdana laser z karabinu automatycznego. Po drodze do wykonania tego Bogdan kilka dobrych razy padł na deski, ale przeciwnicy też nie mieli łatwego orzecha do zgryzienia. Na końcu, cóż, jak to wyjaśnić? Mamy Avery'ego, który jest zły i chce wykupić kasyno za bezcen, i mamy jego bratanka czy kogoś takiego, który jest już tak jakby dobry i chce odkupić kasyno, tyle że za rozsądne pieniądze i obiecał, że nie zwolni zarządu. Przedstawił fajny plan działania, który jednak wymaga, aby jego wuj zniknął i do sprawienia, aby tak właśnie się stało, wyznaczony został Bogdan. Zacząć musieliśmy od wyczyszczenia jego posiadłości z ochroniarzy i protagonista próbował to zrobić po cichu. W sumie trzykrotnie, ale za każdym razem się nie udało. Oczywiście to nie jest tak, że poddawał się od razu, gdy został wykryty, tylko po prostu ciężko tam było przeżyć. Nawet siedząc w Batmobilu, dlatego że po niebie śmigał ciężko uzbrojony śmigłowiec, a jak wiadomo nasz samochodzik na rakiety odporny nie jest. Skuteczny okazał się taki plan, że w pierwszej kolejności eliminujemy śmigłowce, a później korzystając z Batmobila przeciwników na ziemi i gdy tylko widzimy, że ponownie zbliżają się helikoptery, to wysiadamy, żeby się ich pozbyć i tak w kółko, aż posiadłość została wyczyszczona. Wtedy nasz antagonista zapakował się w śmigłowiec i postanowił uciec wraz ze swoją ochroną.
W sumie dość łatwo było ich dogonić, co prawda, ale tak niefortunnie się złożyło, że wszystkie rakiety z Batmobila wystrzeliliśmy w rezydencji, no i po prostu za każdym razem, gdy się zbliżyliśmy, to musieliśmy strzelać w przeciwników z wyrzutni ręcznej, która jak wiadomo skutecznością nie grzeszy. Bogdan po pewnym czasie zirytował się na tyle, że po prostu odesłał Batmobila do warsztatu na uzupełnienie amunicji, żeby poszło sprawniej, a to jak celne rakiety ma Batmobil chyba już wszyscy wiemy. Finał tej historii taki, że kasyno zostało odkupione, ale dzięki temu, co zrobił nasz protagonista, udało się uzyskać bardzo korzystne warunki dla wszystkich, oprócz Vincenta, który został zwolniony.
Cheers. Well, I guess that's one of the many cost savings we can look forward to under your ownership.
Nie wszystkim się jednak taki finał spodobał.
Oh, <laughs> the joys of being American. Oh. They told me you were the best in the business.
Do Bogdana przyszła niejaka pani Cheng, czyli ktoś wpływowy i ktoś z rodziny byłego właściciela.
And it only took me 5 minutes to clone yourself. Do it. Your associate will talk to you before.
Powiedziała, że nie jest zainteresowana odzyskaniem tego obiektu, ale chce, aby kasyno przestało być opłacalne na przekór nowemu zarządowi.
I'm not going to pretend I haven't already. I hope you can help us. Clang, let's go. Yes. Sleeping quarters.
Bogdan wraz z Lesterem zorganizowali plan i jeszcze do niedawna pomagaliśmy, aby kasyno przetrwało, a teraz przeprowadzimy skok, na którym straci miliony.
Way back doors. Everything I need to design the most complex robbery this city has ever seen.
Wracając jeszcze do finału, to Bogdan dostał 72 tysiące i 100 tysięcy premii, plus całkiem ciekawe i ładne auto uzbrojone w karabiny. Na tamtą chwilę na koncie miał 9,5 miliona, z których dość szybko uciekło 1 300 000 na salon gier, który będzie naszym centrum dowodzenia przy tym skoku. Salon gier już mamy, ale nie można też zapominać o innych interesach, takich jak klub nocny, w którym safe pęka w szwach. Pojechaliśmy tam odebrać kasę, następnie VIP został odwieziony do chaty i dopiero teraz przyszedł moment, aby na spokojnie poświęcić uwagę nowej lokacji, w której zatrudnił się Jimmy Da Santa we własnej osobie. W każdym razie, aby klub mógł jakkolwiek funkcjonować, to najpierw trzeba sprowadzić niezbędne zaopatrzenie, żeby wyglądało to rzetelnie. A więc co? Lecimy. Nasz sprzęt został już skradziony i akurat wjeżdżał do miasta, kiedy Bogdan rozwalił kierowcę i przejął ładunek. W ten oto sposób towar został dostarczony, nasz salon ruszył, a my mogliśmy zejść pod ziemię i przygotować wstępny plan, ale najpierw odwiedziliśmy kasyno, żeby trochę zapoznać się z zabezpieczeniami, takimi jak kamery czy panele wejściowe do konkretnych pomieszczeń. Dzisiaj kwestię robienia przygotowań sobie darujemy, ale podkreślmy to, co jest najważniejsze. Cel? Banknoty w tym przypadku. Strzelec, kierowca i haker. Dwoje pierwszych najtańsi, natomiast haker najlepszy z dostępnych, ponieważ wpływa on na czas, jaki możemy spędzić w skarbcu. Przynajmniej tak mi się wydaje i to jest właśnie problem. W kwestii napadu na kasyno jestem absolutnym żółtodziobem i nie miałem z tym do czynienia nigdy, ale wiem, że jest to bardzo złożony napad. Co więc by się działo, gdybym próbował go przeprowadzić z losowym mieszkańcem bez doświadczenia? Prawdopodobnie byłaby katastrofa. Protagonista na szczęście ma znajomych i jak się okazało, jeden z nich akurat był w mieście i zgodził się pomóc. Mianowicie Kornix, któremu dziękuję. Chwilę później spotkaliśmy się pod kasynem, żeby rozpocząć akcję. Na miejscu nasz dowódca, kierowca, strzelec i haker w jednym otworzył drzwi i ruszyliśmy dalej.
W tym momencie podszedłem za blisko wejścia i zostaliśmy niestety wykryci. Oczywiście mniej więcej protagonista wiedział, co ma robić, którą kamerę uśpić, gdzie są bezpieczniki, kiedy się schować, a kiedy wychodzić, czy na przykład, że Kornix otwiera safe, a my zawijamy utarg, bo wcześniej dostał szczegółowe wytyczne, jednak myśląc o tym wszystkim jednocześnie w miarę łatwo jest się pogubić. Prób łącznie było 3 albo 4, a nasz protagonista z każdą kolejną nabierał wprawy, ucząc się, jak się zachowywać w środku. Generalnie działaliśmy po chwili już bardzo sprawnie. Ja w bezpieczniki, Kornix w ochronę. Kornix otwiera safe, ja wbijam do środka. Kornix ochroniarza, a ja znów w kamerę. W końcu zaczęliśmy docierać do skarbca, ale za każdym razem pojawiał się ten sam problem, a mianowicie albo nas wykrywano, albo łup był za mały, albo jedno i drugie. Ostatecznie, kiedy postanowiliśmy zakończyć napad i wyjść, to na drodze stanęli nam ochroniarze i Kornix uprzedzał, że w takiego trzeba wpakować cały magazynek, żeby położyć, i z początku myślałem, że trochę przesadził, ale praktyka pokazała, że czasami jeden magazynek to dosłownie za mało. Ci goście celnie nas punktowali, zmniejszając łup, albo powalali, kończąc próbę niepowodzeniem, i stwierdziliśmy, że basta. Problemy wynikały z tego, że przygotowania, które zrobił Bogdan, to tylko podstawy, żeby w ogóle rozpocząć napad. Kornix przekazał, które z nich musimy zrobić dodatkowo, aby troszeczkę ułatwić sobie to zadanie, a więc podejmiemy kolejną próbę zrealizowania tego napadu, tyle że tym razem będziemy już dobrze do tego przygotowani. To jednak w przyszłym odcinku, a na dzisiaj, moi drodzy, to byłoby już wszystko. Ja wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że się podobało, a jeśli tak, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Jeżeli dotrwałeś albo dotrwałaś do tego momentu, to możesz też w komentarzu napisać salon, aby mnie o tym poinformować i zobaczymy, ile osób się zbierze. Chciałbym też przekazać, że niedawno pojawił się kolejny film dla wspierających, także zapraszam, a tymczasem życzę miłego dnia albo wieczoru i do usłyszenia za tydzień. Cześć!